Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko i dzisiaj otwieranie na ekranie. Nowa przesyłka z wydawnictwa Biały Kruk, dosyć spora, jeszcze nie otwarta, aczkolwiek tutaj troszeczkę się naruszyło opakowanie.
Za chwilę będziemy.
To otwierać. A nim otworzę przesyłkę, chciałbym ogromnie, ogromnie podziękować wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał. W chwili, kiedy to nagrywam, jest ponad 480 już subskrypcji, a więc zostało już naprawdę niewiele do 500. I nie wiem, ile będzie tych subskrypcji, kiedy ten odcinek będzie nadany. Może już przekroczymy 500 subskrypcji. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał, którzy lajkują, jak to się mówi, te odcinki, które im się podobają. Jest też wyraźnie więcej komentarzy i dziękuję tym wszystkim, którzy udostępniają poszczególne odcinki. Jest to bardzo ważne, aby ten kanał mógł się rozwijać. A już teraz bez przedłużania otwieram przesyłkę. I przystępujemy do otwierania tej przesyłki. Bardzo lubię przesyłki z książkami z wydawnictwa Biały Kruk. Tym razem tych książek przyszło trochę więcej. Bardzo się z nich zawsze cieszę, bo jak już to niejednokrotnie podkreślałem, są to książki pięknie wydane, książki z różnych dziedzin i cieszę się zawsze z takiej przesyłki, obojętnie czy jest to jedna książka, czy, przepraszam, trochę będzie hałasu, czy jest tych książek więcej. Oczywiście jak jest tych książek więcej, to jeszcze bardziej się cieszę, ale każda książka z wydawnictwa Biały Kruk jest mile widziana i już chyba udało mi się poprzecinać tę taśmę. Tutaj odłożę nożyczki i zaczynamy tak, jak to jest tutaj zapakowane. Już mówię, że są 4 publikacje i zaczynamy od pierwszej. Otwieram i proszę Państwa, mamy tutaj książkę Wojciecha Polaka, Żółkiewski, pogromca Moskwy, biografia. Żółkiewski, pogromca Moskwy, biografia. I bez wątpienia książka jest, jak wszystkie książki wydawnictwa Biały Kruk, pięknie wydana, proszę bardzo, ilustrowana.
Może jeszcze coś z środka. Proszę bardzo. Książki te naprawdę cieszą oko, a także są to ważne publikacje, dobre lektury. I niewątpliwie, proszę Państwa, książka, biografia ważnej postaci z historii Polski. Warto te książki kupować, bo jest dramat w postaci Barbarii, pani Barbarii w Ministerstwie Edukacji, która zaproponowała zmiany, które mają po prostu młodzież odmóżdżyć i widocznie, jak to inaczej traktować, przygotować pracowników manualnych dla fabryk, dla, nie wiem, do zbierania tych szparagów, jak to się żartuje. Żartuje się, ale to jest rzecz naprawdę poważna, więc książki historyczne warto gromadzić, warto czytać. Może jeszcze tutaj taka mała refleksja, kiedy byłem młodszy i wychowywałem się niestety w czasach komuny i komuna w zasadzie wraca i to jeszcze nawet w gorszej postaci, powiedziałbym, pod pewnymi względami. Nie pod tym względem, że nie można mówić, co się chce, na razie jeszcze można, ale już szykują tam przepisy o mowie nienawiści, więc za chwilę parę programów może z YouTube'a zniknąć. Więc bardzo lubiłem w młodości historię. W szkole podstawowej lubiłem czytać takie książki. Potem niestety uświadomiłem sobie, że należy podchodzić do tych książek z dużą dozą sceptycyzmu, ponieważ w systemie komunistycznym były one zakłamywane. I nie można tego było prosto zweryfikować. Jeśli ktoś miał może bibliotekę pełną starych książek, dlatego że w jego rodzinie przekazywano z pokolenia na pokolenie, to wtedy miał szansę sięgnąć po źródła, które nie były objęte komunistyczną cenzurą. I niestety ogromnie tego żałuję i się zniechęciłem do historii, to znaczy może nie, że się zniechęciłem, bo historię uważałem i uważam za ważną rzecz, ale niestety nie ufałem temu, co czytam, a nie miałem właśnie takiej biblioteki przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Dlatego gromadzenie książek, zwłaszcza w tym, co dzieje się teraz, jest bardzo ważne.
Jeszcze raz powiem coś, co kiedyś mówiłem. Może się zdarzyć tak, że cudowna Unia Europejska, która coraz bardziej przypomina Związek Sowiecki, wprowadzi na przykład zakaz książek papierowych, by oszczędzać przyrodę i będą tylko książki elektroniczne. A książki elektroniczne łatwo zmanipulować, wprowadzić aktualizację, która usunie <laughs> pewne niewygodne fragmenty. Ale dobrze, już nie przedłużam. Czytam tutaj, co mamy na okładce z rekomendacji. Gdy w Moskwie słyszeli nazwisko hetmana Żółkiewskiego, to blady strach padał na jej mieszkańców. W świeżej pamięci mieli bowiem geniusz wojskowy i furię bitewną dzielnego wodza Rzeczypospolitej, który rozgromił Rosjan wielokrotnie, a pod Kłuszynem wprost zdemolował ich oraz wspomagających Moskali Szwedów. Stanisław Żółkiewski to nazwisko bohaterskiego Lechity, odtąd miało stać się aż po dziś dzień synonimem męstwa, i mądrości oraz zdolności do ostatecznego poświęcenia w walce za wiarę i ojczyznę. I jeszcze może fragmencik. Fascynująca biografia hetmana Żółkiewskiego powstała w 400. rocznicę jego śmierci. Nie tylko jest wciągającą lekturą napisaną przez wybitnego historyka i patriotę, profesora Wojciecha Polaka, ale też wciąż aktualną wskazówką dla współczesnych pokoleń. Profesor Wojciech Polak, Żółkiewski, pogromca Moskwy, biografia. Jeśli ktoś lubi biografię, książki historyczne, to powinien po tę książkę, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, sięgnąć. I jeśli się nie mylę, to jest to chyba wznowienie tej biografii, ale może się mylę. Niestety nie mogę znaleźć. Tak, wydaje mi się, że jest to wznowienie tej biografii. I otwieramy dalej, patrzymy, co jest tutaj dalej. I proszę Państwa, mamy książkę Święty Jan Paweł II. Nauczanie wolnego narodu. Książka z ilustracjami, ze zdjęciami Adama Bujaka, wybitnego fotografa polskiego. Tutaj niestety widzę, że książka została lekko uszkodzona, to znaczy pozaginała się w czasie transportu najwidoczniej. No, miejmy nadzieję, że to może jak książkę się ułoży między innymi, że to się trochę rozprostuje. Zerknijmy sobie do środka, więc mamy fotografię Adama Bujaka, wybór i redakcja Jolanta Sosnowska. Mamy zatem też tutaj teksty świętego Jana Pawła II.
Wstęp Jolanty Sosnowskiej nosi tytuł Aktualność przestróg. Aktualność przestróg i myślę, że no niestety, no tak, przestrogi świętego Jana Pawła II dla Polski i też generalnie dla świata, dla katolików są aktualne. Widzimy, co się dzieje w Polsce. Do władzy doszła koalicja aborcyjna, tak to można określić, między innymi oprócz tego, że jest to koalicja 13 grudnia, od samego początku wprowadza tak naprawdę demolkę, oprócz zaniechania wielkich projektów poprzedniej władzy. Niestety w Polsce nie ma tak, że nie zgadzając się w różnych sprawach, nie ma, żeby była jednak wspólna polityka dotycząca ważnych kwestii dla kraju. I może jeszcze fragmencik z opisu. Na progu transformacji ustrojowej podczas pielgrzymki do ojczyzny w 1991 roku papież dobitnie zwracał uwagę, że prawdy dekalogu są fundamentalne, że jedynie za nimi należy podążać, a nie ulegać fascynacji bardzo szkodliwymi nowinkami światopoglądowymi. Właśnie. Wielu polityków niestety o tych naukach świętego Jana Pawła II zapomniało bardzo szybko z mojej perspektywy, bo młodsze pokolenie może sobie tego nie uświadamiać. Ci sami ludzie, którzy nawet klękali przed świętym Janem Pawłem II, teraz mówią, że nie będą klękać przed biskupami, że co biskup ma do powiedzenia albo ksiądz, jeśli chodzi o aborcję, o wychowywanie dzieci i tak dalej, i tak dalej. No niestety nic nie rozumieją z tego, co między innymi uczył święty Jan Paweł II, czego uczy Kościół. Powiedzenie czegoś takiego, że nie będę klękał przed biskupem, jest totalnym niezrozumieniem i nieporozumieniem. Niezrozumieniem też, na czym opiera się tak naprawdę cywilizacja europejska. Niestety takich mamy polityków u władzy. Dobrze, więc jest to wybór tekstów i z pewnością tekstów aktualnych. Warto po taką książkę, taką publikację wydawnictwa Biały Kruk sięgnąć, przy tym pięknie ilustrowaną, a więc jest to też i pożywka dla ducha, dla intelektu i dla oka. I otwieramy dalej. Otwieramy dalej, tak, tutaj mi się skleiło. I proszę Państwa, kolejna publikacja i znowuż poświęcona świętemu Janowi Pawłowi II i jest to publikacja na Wielki Post, bo są to rozważania drogi krzyżowej, Via Crucis i ponownie z ilustracjami Adama Bujaka. Zatem jest to książka, którą należy może uwzględnić sobie, jeśli ktoś chce się przygotować do świętowania Wielkanocy. Może lepiej odłożyć na bok internet, komórki i sięgnąć po dobrą publikację, która pozwoli przeżyć ten okres refleksyjnie. Portret naszego wielkiego papieża, rodaka, tak znieważanego we własnym kraju obecnie. Jest to coś potwornego, potwornego też, co zrobiono młodzieży, że nie potrafi docenić tego, kim był Jan Paweł II. Gdzieś tam czytałem o takich memach, jakichś innych tego typu historiach. Ci młodzi ludzie naprawdę nie wiedzą, kim święty Jan Paweł II jest, był i jakie ma znaczenie dla Polski. Śmianie się z tego, że profesor Roszkowski uwzględnił świętego Jana Pawła II w swoim podręczniku, który oczywiście będzie teraz za tej cudownej koalicji wycofany, i jest absurdalne. To jest człowiek, który jest nie tylko wielkim dostojnikiem Kościoła, świętym, ale także odegrał niebagatelną rolę po to, żeby ci młodzi ludzie między innymi mogli go tak teraz traktować i żeby Polacy mogli go tak znieważać. Więc tutaj myślę, że chyba opisu nie muszę czytać. Myślę, że jest to publikacja, nad którą należy się zastanowić, jeśli ktoś chce godnie przeżyć Wielki Post i może oddać się refleksji, przemyśleć sobie parę spraw. Może politycy powinni po to sięgnąć i zastanowić się nad tym, co robią ci, którzy uważają, że są katolikami. I wyjmuję jeszcze jedną publikację, bardzo dużą. Proszę Państwa, odłożę ten karton na bok. I mamy kolejną publikację również z ilustracjami, ze zdjęciami Adama Bujaka. I są to Tajemnice Ziemi Świętej Marka Skwarnickiego i Adama Bujaka, bo te publikacje są też związane, są autorstwa również Adama Bujaka, no bo przecież te fotografie odgrywają niebagatelną rolę. I może zerknijmy sobie ponownie do środka. Proszę bardzo.
Ilustracje. Naprawdę te publikacje wydawnictwa Biały Kruk ogromnie cieszą oko. To są piękne rzeczy, rzeczy, które katolickie rodziny powinny mieć u siebie na półkach. Przynajmniej niektóre z nich z myślą także o dzieciach, jeśli mają dzieci. I mamy tutaj tekst, głównie fotografię, więc Adam Bujak jest tutaj na pierwszym miejscu wymieniony. Głównie fotografia Adama Bujaka, ale też mamy tekst. No tutaj też troszeczkę książka niestety się uszkodziła w czasie transportu. I może coś z krótkiego opisu na okładce. 2000 lat temu po spalonej słońcem Samarii, Galilei, Judei wędrował Chrystus. W 2004 roku te same szlaki przeszło dwóch artystów, twórca słowa i twórca obrazu, poeta i fotografik Marek Skwarnicki i Adam Bujak. Wędrowali przez Nazaret, Betlejem, Jerozolimę, Kafarnaum, wspinali się na Górę Oliwną i Syjon, przemierzali brzegi Jeziora Galilejskiego. Te i inne ślady życia oraz nauczania Jezusa tworzyły ich pielgrzymi szlak. Plonem tych peregrynacji stał się niezwykły album zatytułowany znamiennie Tajemnice Ziemi Świętej. To relacja artystyczna, w której słowo splata się z obrazem, a obraz z modlitwą. Konstrukcja albumu jest niezwykła, została bowiem zbudowana według porządku i tu, proszę Państwa, tajemnic różańcowych. Wśród miejscowych kapłanów i pielgrzymów z całego świata spotykamy nawet samego papieża Jana Pawła II. I może to być, o, to jest bardzo ciekawa rzecz. I jeszcze tutaj dodajmy, że kompozycja wydawnicza i grafika Leszek Sosnowski, więc też należałoby wymienić jako autora tego albumu. I ponieważ jest to ułożone według tajemnic różańca, o tutaj mamy, nie wiem czy to będzie widać, poszczególne tajemnice, to myślę, że to jest rzecz, która ucieszy każdego, kto regularnie odmawia różaniec, bo myślę, jeszcze sobie zerknę do środka, może to stanowić inspirację też do refleksji różańcowych. Mamy na przykład, tutaj otworzyłem na zwiastowaniu, mamy fotografię i mamy tekst i mamy fotografię kopułę nad grotą zwiastowania i I mamy jedną z bocznych kaplic w Bazylice Zwiastowania. Tak to wygląda. To może też pobudzać do refleksji. I tutaj też jest zwiastowanie, jest zdjęcie naszego wielkiego papieża. Piękne, piękne zdjęcia. Proszę bardzo, jeszcze pokażę. I to jest, myślę, coś, co może też ucieszyć kogoś, kto może nawet ma jakieś problemy z różańcem, z odmawianiem różańca. Może to być pomocna lektura, pobudka też do refleksji nad poszczególnymi tajemnicami różańca i może to również warto uwzględnić sobie taką lekturę w trakcie Wielkiego Postu. I wynika z tego, że jest to tak, wznowienie, jest to również wznowienie, wydanie drugie. Wydanie drugie tej publikacji, dokładnie z tego roku, roku 2024. Piękna publikacja, jeszcze jedna publikacja z wydawnictwa Biały Kruk, która niewątpliwie ucieszy każdego miłośnika i dobrej książki, i pięknych albumów, i zdjęć robionych przez wybitnego fotografa. Jeszcze jedno zdjęcie świętego Jana Pawła II. Nigdy dosyć mówienia o świętym papieżu, wielkim, wybitnym Polaku, naszym rodaku. Mówię to może patetycznie, ale tak po prostu jest. Tak po prostu jest. Smutne, że młode pokolenie schodzi na manowce. I proszę Państwa, nie wiem, ile tego wyszło w sumie. Być może będzie to jakiś dłuższy odcinek z cyklu Mówiąc Krótko, a więc nietypowy, ale dlatego, że tych publikacji z wydawnictwa Biały Kruk było tym razem sporo. Pięknych, pięknych publikacji. I żeby już nie przedłużać, ogromnie dziękuję za uwagę. Jak zawsze proszę o polubienia, o udostępnienia i o kolejne subskrypcje, aby ten kanał się rozwijał i byśmy, jeśli przekroczyliśmy już 500, nie wiem, czy tak będzie, kiedy ten odcinek się pojawi, ale jeśli przekroczyliśmy, to żeby dążyć szybko do 600, a potem 1000 subskrypcji. Jest to kanał o dobrej książce katolickiej, konserwatywnej i takiej, w której można znaleźć piękną prawdę i dobro. I o to chodzi, żeby takie książki promować, żeby nie ulegać temu, co promuje się w mass mediach, tych, które powinny zresztą promować wartości katolickie, bo żyjemy w kraju katolickim, a niestety robi się wszystko, żeby te wartości zniszczyć. I gwarantuję, że zniszczenie katolicyzmu w Polsce będzie oznaczało gorsze życie, wzrost przestępczości, różne patologie Ludzie popełniający niestety samobójstwa. Tak wygląda to w Irlandii. W Irlandii narasta ilość na przykład samobójstw. Dobrze, ale się już rozgadałem. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Mówiąc Krótko, a dzisiaj już z Państwem się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z Panem Bogiem.